Wyobraź sobie wzgórze nad Dunajem, gdzie w XIII wieku król Bela IV zbudował warowną osadę po niszczycielskiej inwazji mongolskiej. To Buda, najstarsza część Budapesztu, przetrwała ponad 30 oblężeń, od tureckich najazdów po II wojnę światową. Na wzgórzu zamkowym w latach 1895-1902 powstała Baszta Rybacka, bajkowa konstrukcja z siedmioma wieżami symbolizującymi siedem węgierskich plemion, które założyły kraj w 895 roku. Zbudowana została na tysiąclecie Węgier jako taras widokowy, choć wcześniej zabudowa tego miejsca miała znaczenie militarne. Początki kościoła Macieja sięgają XIII wieku, kiedy służył niemieckim mieszczanom jako kościół parafialny. Świątynia nazwana po królu Macieju Korwinie była miejscem koronacji węgierskich monarchów przez wieki. W 1541 roku Turcy przekształcili go w meczet na ponad 150 lat, malując wnętrza i dodając minaret. Później franciszkanie, jezuici i Habsburgowie odrestaurowali go, dodając barwne witraże i freski. Statua Świętej Trójcy została wzniesiona w XVIII wieku, by upamiętnić ofiary plagi i chronić przed kolejnymi epidemiami. Zamek Królewski, zbudowany w XIII wieku, przez wieki był sercem Węgier. Tu koronowano królów, tu mieszkała słynna Elżbieta Bawarska, czyli Sisi. W XV wieku za króla Macieja Korwina był to jeden z najwspanialszych renesansowych pałaców w Europie. Potem przyszli Turcy, 145 lat okupacji, zamek zamienili w stajnię i magazyn prochu. W 1686 roku podczas oblężenia eksplozja niemal zrównała wszystko z ziemią. W XIX i XX wieku Węgrzy odbudowali zamek w bajkowym neobarokowym stylu. Ale w 1944 roku podczas II wojny światowej został prawie całkowicie zniszczony. Dzisiaj w zamku znajduje się m.in. Galeria Narodowa, Muzeum Historii Budapesztu i odbudowana średniowieczna kaplica.